Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy grali w Super Obby już trzeci raz, bo już parę razy graliśmy, a teraz już gramy w trzeci raz w Super Obby. Ludzie, nie uwierzycie, ale mi zresetowało całe obby. Zresetowało mi całe obby i to jest taki, nie wiem, minus. Chyba doszedłem do końca, raczej nie doszedłem do końca, ale zresetowało mi całe obby. No serio. Ale no, to przechodzimy jeszcze raz po prostu. Co mam powiedzieć? Jeszcze raz przechodzimy sobie Super Obby, Super Obby, Super Obby, Super Obby, Super Obby, Super Lily Cross. And the castle of glass with fingers, with finger. Dobra, więc jedziemy. Cycka, cycka. Nie, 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 cycka. Dobra, nie ceckuj, nie ceckuj tak. RudyRudolfkot, nie ceckuj tak. Rudy Rudolf, nie ceckuj tak. Nie! Ludzie! Nie uwierzycie, ale nagle mi się obby zresetowało i jednak jestem. Jednak mi się to zapisało. Jednak mi się to zapisało. Gdzie jest 39 to. Ja nie mogę. Dziwne to jest. Nie. Taka. Pyk. Pyk, pyk. No nie, to jest takie trudne. Prawie spadłem z krzesła. No serio. No nie! To jest takie czasami trudne. Jest. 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 MacBook. Dobra, jest. Jest. Jeszcze tylko 10. Przejdziemy, ludzie. Przejdziemy. Ja coś czuję, że dzisiaj przejdziemy. To. Było tylko jeszcze 10 i... Nie! Coś czuję, że przejdziemy. Coś tak czuję. Coś ja tak czuję, że przejdziemy. Coś tak czuję, że przejdziemy. Nie, ludzie! Ludzie. Dobra. Robię tak. Nie, poczekaj, jak ci. Pyk, pyk, nie. Pyk, pyk, nie! Pyk, pyk. No nie mogę.
Nie, to jest takie denerwujące. Ja nie mogę, ludzie. To się nie da tego przejść. Normalnie się nie da tego przejść. Etap 40. Pomiń etap. A co jak nie pomiń etap? O, po prostu pominęliśmy etap, dziękuję. Coś mi się z moją myszką stało, bo mi nie chce się ładować. Nie. Nie! Ja nie mogę, to jest takie trudne. Ale to jest tak trudne, co można zwariować. Srak, śrak i owsia. No nie! No musiałem to zrobić. No przepraszam, ale musiałem to zrobić. Musiałem to niestety zrobić. To jest takie drogie? Bo ja nigdy tego nie kupię. Takie drogie to ja nie kupuję. Dobra. Ciekawe, czy w 99 nocy w lesie, nocy w lesie, nocki w lesie, nocki w lesie. Czekaj. Już będzie kolejny z tego odcinek, tylko bym sprawdził, ludzie, czy jest ta ranga. Czy można ją kupić, czy jest znów wyprzedana, bo pewnie jest znów wyprzedana, bo ja chcę kupić tego UFO, nie wiem, czy kojarzycie, ale jest taki UFO i ja bardzo na niego czajuję. Właśnie patrzę cały czas, czy da się go zdobyć. Dobra, więc idziemy na rangi. No i... Nie! Nie! Nie, jest! Obcy! Obcy normalnie. Co ty ma? Nie, on się nie opłaca. Ten się nie opłaca. Czekaj. Coś chce co? To się też nie opłaca. Kupuję obcego. Obcy. Zdejmij. Dobra, ludzie, mamy obcego, ale teraz wracamy do tamtej gry. O ja, fajnie, że mamy obcego, bo ja bardzo na niego czajowałem. No nie czajowałem, no nie wiem, jak to określić, ale bardzo patrzyłem, aż będzie on dostępny 99 nocy w lesie, bo ja bardzo go chcę, no normalnie ja tak go kocham. Ja nie kocham go. Ej, nie mów, że kolejny raz muszę od początku robić? Nie. Naprawdę? Naprawdę? Czy ja mam to niby za pierwszym razem zrobić? A, bo to może zrobić tak.
Dobra, czyli tutaj jesteśmy. Dobra. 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 Czekaj. Dawaj. Jest! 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 Jest, ludzie, jest! Dobra. Casualowe. Casualowe, dawaj, dawaj. Casual. Jest casualowe. Ej, gotowy jest prezent? Mamy prezencik. Z prezentów gotowy. Dobra. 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 I co ja mogę z tym zrobić? Czekaj, bo mi się coś baguje. Ludzie, mi się coś baguje. Czekaj, ja muszę zrobić Schindlera. Tego. <coughs> Tak, tego muszę zrobić. Tak, nim się łatwiej przechodzi, bo się nie może kręcić, nie może zrobić tak, tylko on się tak... Nie, właśnie on się tak baguje. To trzeba na takim grać. To właśnie Schindler się tak baguje. Ja nie mogę. To ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że właśnie zwykłe się baguje. A to się Schindler baguje. Ja nie mogę. Dziwne. Dobra. Nie. Czekaj. Nie. Pomiń etap. Dobra. Mam. Pomiń etap zrobiony. Dobra. Dobra. Nie, nie. To! Ej, to jest łatwiejsze, no serio. Ej, to jest łatwiejsze. Ludzie, to się tak baguje. Trzeba na Schindlerze grać. Trzeba na Schindlerze. Trzeba na Schindlerze. No. Trzeba niestety grać na nim, bo na nim się lepiej gra. Na nim się o wiele lepiej gra. Się o wiele lepiej gra. O wiele. No ja nie mogę! Ludzie, to może zwariować z tego. To się nie da normalnie nic zrobić.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I teraz co ja mam zrobić? Ej, co ja mam zrobić? Ej, ja nie wiem. Nie no, nie mogę. Dobra. A, to się tak robi? Patrz, ja nie mogę, to jest trudne. Patrz. Robisz tak, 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 tak i tak. Ja nie mogę, ale mogę coś tu kupić, bo ja mam tyle tego sklep. Co to jest za sklep? Co to są za sklep? Sklepy, sklepy, pierdziety. Bardzo skok? Co to jest? Jakiś wyłącz brak okien P, O, P, U. Nie wiem, o co chodzi, ale o coś chyba chodzi. Ej, co ja tak przyspieszyłem nagle? P, co ja tak przyspieszyłem? Co tak przyspieszyłem? Ej, co ja tak przyspieszyłem? A, bo to trzeba się odwrócić. Dobra. Pyk, pyk. Nie! Pyk. Nie, ludzie. Pyk, pyk, pyk. <gasps> Jest! A ile ja już nagrywam? Za chwilę będę musiał kończyć, bo mi gra nie pozwala. Dlatego pyk, pyk, pyk. Jest i teraz trzeba, ludzie, tak zrobić. Trzeba tutaj. I teraz, żebym tak nie zepsuł. Teraz tu i teraz tu. Tak. I teraz tak samo trzeba pyk, pyk i pyk. Pyk, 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 pyk. Bra. Bra.
Ile to się ma gotować?
Bra, robimy. Przepraszam, jakby coś było słychać.
Alu, ile to się ma gotować?
Przepraszam, bo to mój wujek tutaj coś gada.
Przepraszam, bo mój wujek coś gada. Bo mojej babci coś mówił. Dobra. Zaraz będę miał koniec. Dobra. Przepraszam was za tę kuchnię, co tam słyszycie w tle. Później będę rozmawiał, o co chodzi. Świat 2. Tak. Stój. Tak, ludzie! Ludzie, więc dobra. Tak. Ja nie mogę. Więc na razie bym kończył, no jeszcze bym nie kończył, bo... Tak, ale ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja bym już kończył, ludzie, i pa pa!